Mezoterapia bezigłowa, kolejna część. Tym razem będziemy stymulować produkcję kolagenu, czyli używamy kosmetyków z witaminą C. Witamina C jest niezbędna do tego, żeby kolagen produkował się w naszej skórze. Witamina C, którą przyjmujemy razem z pokarmem, z suplementacją, jest zazwyczaj w pełni wykorzystywana na potrzeby organów wewnętrznych, czyli żeby mieć pewność, że skóra dostała jej tyle, ile potrzebuje i tyle, ile wykorzysta, to jednak gdzieś w pielęgnacji porannej lub wieczornej warto umieścić kosmetyk z witaminą C. Żeby urządzenie dobrze działało, musi, nie może być to kosmetyk czysto olejowy, czyli używamy serum, używamy kremu, używamy ampułek. Ja zrobiłam taki miks z naszego kremu z potrójną witaminą C, tu jest sześć procent witaminy C w różnych formach, więc też jakby skóra może sobie dobierać i korzystać z różnych form witaminy C. I łączę to z naszym serum olejowym z witaminą C piętnaście procent tetra. Do tego połączenia też doskonale sprawdzi się serum osiem procent. Żeby zapewnić wystarczającą ilość tego wodnego aspektu zabiegu, to ja trochę oszukuję i jeszcze robię sobie taki podkład z hydrolatu dowolnego. Kremik z witaminą C i do tego dosłownie kropelka tego olejowego. Ja też tutaj, o. Program jest krótki, ten, ten stymulujący produkcję kolagenu. Można go robić raz na tydzień, akurat ten konkretny zabieg. Dobrze. I wyłączamy. Synteza kolagenu, dwie minutki. Ten program dobrze jest wspomóc niebieskim światłem. Dla tych, którzy nie mają tego urządzenia, to jest to zabieg absolutnie bezbolesny. Akurat tutaj jest takie lekkie ochłodzenie. Przyjemny. Czy warto? Czy widać efekty? Ja uważam, że warto i że widać. Mezoterapia bezigłowa to jest sposób na wyciągnięcie z tego samego kosmetyku dla skóry więcej. Ona jest w stanie jakby więcej wykorzystać tych substancji aktywnych. Czyli jeśli dbacie, używacie, wybieracie dobre kosmetyki i znajdziecie w sobie na tyle systematyczności, żeby te zabiegi wykonywać, czy takie krótkie, nie wiem, no masaże nazwijmy to, to zdecydowanie polecam. To trwa dwie minutki, to nie jest yy, uciążliwe.
A u mnie przynajmniej, szczególnie na drugi dzień i trzeci po zabiegu widać efekty, że ta skóra jest wygładzona, w takiej lepszej kondycji. Widać, że jakiś zabieg był zrobiony. To nie, nie, rzeczywiście nie można się pomylić. Witaminka C, no to ja często powtarzam, że to jest niezbędna, niezbędny składnik aktywny i musi gdzieś się znaleźć. Szczególnie, chciałoby się powiedzieć, szczególnie wiosną i latem, kiedy słońce bardziej operuje i witamina C może odwrócić to negatywne działanie promieni słonecznych, ale zdecydowanie całorocznie. Po prostu to jest inwestycja w to, żeby wasza skóra długo wyglądała młodo, była w dobrej kondycji, zdrowa, ładna. To po prostu witamina młodości. O, już to się ładnie wchłania, cały czas jest ten poślizg. O, i króciutki programik skończył się. Yy, odstawiamy. Kolagen się produkuje. <laughs> Reszta się wchłonie. To co, a jeszcze sobie na szyję tutaj uzupełnię, bo tutaj chyba z, nie, z tego wszystkiego nie zrobiłam. Posmarowałam, a nie zrobiłam. I do następnego odcinka.